O najbardziej świętej dziewicy, Matce Boga i mojej jedynej nadziei w ciemności, która mnie otacza, pokłonęła przed Twoim obrazem pełnym bólu i łez, przychodzę do Ciebie ze złamanym sercem, błagając miłosierdzie, pomoc i cud Twojej macierzyńskiej miłości. Dziana Pani, nie mam już siły, by nosić ten ciężki krzyż, tak wiele dolegliwości, które zmiażdżyli moją duszę i wyciągną mnie z ziemi. Agencja pochłania mnie w dzień i w nocy, samotność przytula mnie jak okrutny cień i gdziekolwiek patrzę, widzę tylko beznadziejność. Nie wiem już, kto go używa, nawet nie znajduję słów, które wyrażają takie ucisk. Ale wiem o nieskazitelnej Maryi, że jesteście kołdrą dotkniętych, pomoc grzeszników, nadzieją desperackich i dlatego nawet w ciemniejszej ciemności nadal utrzymuj cienką nić wiary, która wiąże mnie z niebo. Moje życie wygląda jak łódź dryfująca pośród wściekłej burzy, bez kompasu, bez celu, prawie połkniętego przez falę niepewności i strachu. Choroba fizyczna lub emocjonalna. Być może oboje podważyli moją energię i ukradli mój sen. Kryzysy rodzinne rozdzierają mnie w środku, ponieważ widzenie tych, których kocham, cierpienie, to jak poczuć moje serce, aby być rozdarte na kawałki. Trudności finansowe coraz bardziej napinają się i czuję o mnie, że nie muszę zapewniać niezbędnych, aby sny zawalają się i obiecuję być nieświadomym. Wszystko wydaje się zagubione, wszystko wydaje się zbyt daleko od mojego zasięgu. Nawet moja wiara czasami waha się pod ciężarem okoliczności, ale mimo to, nawet w mojej słabości, płaczę do Ciebie, o Matkę Nieba, ponieważ wiem, że możesz mnie tylko ocalić, ponieważ jestem wdzięczny za Wasze nieskończone współczucie, ponieważ Twój zawsze miłosierny wygląd zwrócił się do nas, biedne stworzenia pogrążyły się w cierpieniu. Ty, który płakał u stóp krzyża, gdy Twój Syn umarł za nasze grzechy, wiedzcie lepiej niż ktokolwiek to, co cierpieć z rozdartym sercem. Dlatego nie mogę uwierzyć, że pozostaniesz obojętny na mój płacz. O Maryja, potężna i delikatna matka, nie pozwoliła mi zniszczyć tej burzy. Przyjdź szybko. Nie wszystko, o Królowej Nieba i mojego życia, bo mam zamiar ulegać. Wygłaszam wam drżące ręce, podając, że wasz święty płaszcz całkowicie mnie zakrywa, chroniąc mnie przed wszelkim złem, rozpraszając ciemność, która mnie otacza i oświetlając mnie gładkim światłem Twojej boskiej obecności.
Nie zostawiaj mnie w spokoju w tej dolinie łez, o świętą Dziewicę. Pragnę swojej siły, kiedy nie mogę już kontynuować. Pragnę mojego głosu, kiedy nie mogę już się modlić. Pragnę mojego uzdrowienia, gdy moje ciało i dusza wołają o ulgę. Niech wasza wstawka obok Twojego boskiego Syna Jezusa będzie wystarczająco potężna, aby złamać cały łańcuch ucisku, choroby, smutku i rozpaczy. Błagam Cię, droga mamo, teraz wchodziłem na mnie, zanim wszystko się zgubi, zanim zagubię się od siebie. Spraw, że poczuję, że Twój matczyny uścisk obejmuje mnie czułością, Twoje serce wita mnie miłością. Twoje ciche słowo, które mówi mojemu ubojowi duchowi: mój synu, jestem tu z Tobą, nie będę wolny. O Matki Bożej, schronienie grzeszników i Porto Seguro. W najtrudniejszych czasach w pełni Ci ufam, nawet jeśli moje własne siły mnie porzucą. Wiem, że Wasza dobroć jest większa niż wszystkie moje błędy, że Twoje miłosierdzie jest głębsze niż wszystkie moje rany i że Twoja matczyna miłość jest w stanie poruszyć niebo i ziemię, aby przynieść mi pomoc. Tak więc, Matka Wiecznej Pomocy, biegnij w kierunku mnie jako tego, który nigdy nie zaprzecza Waszej ochrony i zalew mnie i cała, która nęka Twoją niebiańską przysługę. Niech Twoja obecność oczyszcza, przywróci, przekształci i zapisz. I to tak ogromne jak mój ból, jeszcze ogromniejszy jest łaska, którą przelasz moje życie, przynosząc prawdziwy komfort, całkowite uzdrowienie i widoczny cud. Ten, który możesz osiągnąć tylko przed najwyższym poziomem. O Maryja Dziewicy, Matka Boża i nasza Matka, Królowa Nieba i schronienie dotkniętych, nadal kładamy się przed Wami z otwartym sercem i spragnioną duszą Waszej Matki. Wy, którzy jesteście pełni łaski, zdecydujesz się przynieść Zbawiciela na świat, spojrzeć na nas, wasze dzieci, abyśmy nosili rany ciała i duszy. W Twojej obecności, o Matce, znajdujemy oddech, który uspokaja burzę serca i to dla Ciebie używamy, pewność Twojej niezrównanej miłości. Wiesz, o nieskazitelny dziewica, każdy ból, który nas przecina, każda blizna tego czasu się nie wymazała, każda waga, która sprawia, że kłaniamy się. Są to rany duszy, naznaczone smutkami, rozczarowaniami, poczuciem winy i żalu. Są to rany ciała, które cierpią na choroby, słabości i ograniczenia. Ale zanim was, współczująca matka, te bóle zaczynają się poddawać. Twoje światło, odbicie boskiej miłości Twojego Syna Jezusa przenikają cienie naszej istoty, przynosząc ulgę, przynosząc nadzieję.
Jak miękka bryza, Twoja obecność uspokaja udrękę i w naszej słabości czujemy siłę, która nas podtrzymuje. O Maryja, Matka Miłosierdzia, wy, którzy byliście u podnóża krzyża, zjednoczeni z odkupiającą ofiarą Twojego Syna, wiesz, co to znaczy cierpieć. Wiesz, co to znaczy nosić złamane serce, a jednak ufać woli Bożej. Naucz nas, Matkę, przekształcić nasz ból w ofertę, naszą słabość w pochwałę. Zrzucone z waszym świętym różaniec rany, które nas dotykają i wstawiają się z Jezusem, naszym Zbawicielem, które z Jego nieskończoną mocą całkowicie wylecz nasze ciało, przywróć naszego ducha i uwolnij od wszelkiego ucisku. Płaczamy do Ciebie, Dziewica Maryja, przez tych, którzy są przy kuli łóżka, cierpiący na choroby, których lekarze nie wyjaśniają lub nie mogą się wyleczyć. Prosi Jezusa, lekarzy lekarzy, aby przejdzieli przez życie swoją uzdrawiającą ręką, przynosząc zdrowie, wigor i odnowienie. Wołamy za tymi, których dusza jest niespokojna, uciskana myślami o rozpaczy, niepokoju lub strachu. Niech Twój matczyny głos, który śpiewał Magnifikat, szepczą w swoich sercach: nie bój się, Pan jest z Tobą. Niech pokój waszego Syna, który przezwyciężył świat, zalewa swoje życie, odsuwając całą ciemność. O Matce, wy, którzy prowadzą nas do Jezusa, poprowadzi nas waszym świętym szkaplerze. Przedstawia Mu nasze błaganie, nasze łzy, nasze tęsknoty. Zapytaj o dziewicę, że uwolni nas od łańcuchów, które nas wiążą, czy to fizyczne, emocjonalne lub duchowe. Niech dusza rannie naznaczona przeszłymi traumami zostanie umyta przez cenną krew Twojego Syna. Niech rany ciała, które nas ograniczają, zostaną przywrócone przez moc ich zmartwychwstania. Niech ucisk, który sprawia, że czujemy się martwi, zostanie rozwiązane przez zwycięstwo Chrystusa, która jest naszą wolnością. Gdy modlimy się, Matka, czujemy ból uwierzy. Każdy ptak rzeczny, którego z Tobą modliliśmy, jest jak krok w kierunku światła. Każda tajemnica Twojego różańca zbliża nas do obietnicy odkupienia. Wiara, która kiedyś drżała, jest teraz wzmocniona w Twojej obecności. Nadzieja, która wydawała się utracona, teraz odrodzona, ponieważ wiemy, że Ty, Dziewica, nigdy nie porzucasz swoich dzieci. Jesteś matką, która wita tę konsolę, która wstawiała. I z tą pewnością nasze serce jest pełne zaufania, ponieważ wiemy, że przez waszą wstawiennictwo Jezus nas słucha. O Virgin Mary, Matka Wiecznej Pomocy, nadal pokrywa nas swoim świętym płaszczem. Chroń nas przed pokusami, które chcą uciec od Twojego Syna.
Strażnik pułapek wroga, który chce ukraść nasz pokój. Podtrzymuje nas w czasach słabości, że nigdy nie tracimy zaufania do Boga, a przede wszystkim, Matko, prowadzi nas do Jezusa, naszego Zbawiciela, aby uzdrowili się w ciele i duszy, moglibyśmy żyć dla chwały Bożej, służąc naszym braciom z miłością i radością. Z wdzięcznością podnosimy Wam naszą pochwałę. Dziękuję, o Dziewice Maryję, za to, że nigdy nas nie zostawiła w spokoju. Dziękuję za cierpliwość, za miłość, za ciągłe wstawiennictwo. Wiemy, że z Tobą po naszej stronie żaden ból nie jest większy niż łaska Bożej. Wiemy, że z Twojej ręki jesteśmy doprowadzeni do zwycięstwa Chrystusa. Z pełną pewnością siebie dajemy Wam nasze życie, nasze rany, nasze marzenia. I obiecujemy, że mamo, żyć z chwałą Twojego Syna, rozpowszechniając Twoje przesłanie miłości i nadziei. O słodka Matka Nazaretu, Królowa Pokoju i poranna gwiazda, która oświetla beznadziejne serca, w Twoich współczujących oczach umieszczamy naszą ostatnią nadzieję. Jesteście bezpiecznym schronieniem w środku huraganu życia, światłem, które nie wychodzi nawet w najgrenniejszej ciemności. W Twojej miękkiej obecności znajdujemy siłę do kontynuowania. W Waszej kontemplacyjnej ciszy słyszymy, jak Boga echem, echem z boską jasnością. Dziana Pani, to Ty zamienia się w taniec, płacząc w piosenkę, rozpacz w odkupieniu. Nie pozwalasz mi zmęczyć się szukaniem Cię, ani nie pozwól, aby moje ręce wpadły w zniechęcenie, ponieważ wiem, że każdy krok w Twoim kierunku jest krokiem w kierunku zwycięstwa. Niech to płacz, który podnieśliłem, nie będzie bez odpowiedzi, ale staje się świadectwem Twojej władzy, czułości i nieskończonej miłości do każdego z nas. Droga Dziewica Maryja, jesteś wąskimi drzwiami, które prowadzą do serca Jezusa, właściwej drogi dla tych, którzy szukają uzdrowienia, wyzwolenia i prawdziwych cudów. Ile osób w trudnej sytuacji przyszło do Ciebie i powróciło? Ile podzielonych domów zostało przywróconych przez Twoje wstawiennictwo? Ile chorych ciał zostało uzdrowionych przez Twój święty płaszcz? Jesteś silną kobietą Pisma Świętego, wybranego przez Boga jako Matkę Zbawiciela i obrońcą Jego dzieci na całym świecie. Dlatego proszę Was, Królowej Nieba i mojego życia, aby nadal działali na moją korzyść. Niszczy Waszą potężną ochroną całe zło, które próbuje zbliżyć się do mnie i tych, których kocham. Łamie niewidzialne łańcuchy, które uwięzią nasze marzenia. Przywraca to, co zostało utracone, zwraca skradziony czas i rodzi nowy sezon w moim życiu.
Stacja błogosławieństw, pokoju, cudów. O Najświętsza Matka, jak dobrze byłoby wiedzieć, że miliony serc modlą się teraz z wami, podnosząc swoje błaganie do nieba z niezachwianą wiarą. Jeśli ta modlitwa dotknie jak najwięcej dusz, niech wiedzą, że nie są sami, że zawsze istnieje bezpieczne schronienie w Twoim matczynym sercu. A jeśli ktoś znajdzie tu małą ulgę, promień nadziei, westchnienie pocieszenia, który rozpoznaje w Tobie kochającej ręce Boga, która dotyka jego życia. Chcemy rozpowszechniać to przesłanie wiary, uzdrowienia i zbawienia, docierając do wszystkich, którzy muszą usłyszeć: nie bój się, jestem z Tobą. Z mocą Ducha Świętego na nas chcemy wyprowadzić tę modlitwę z wyprzedzeniem, uczynić ją latarnią morską w mrocznych czasach, schronieniem dla bezradnych, hymnem wdzięczności dla niebios. I to przez Twoje potężne wstawiennictwo wielu uważa siłę, którą można zacząć od nowa, lecząc za rany i cuda widoczne w ich życiu, ponieważ z Tobą, Maryja, nic nie jest niemożliwe. Teraz, drodzy bracia i siostry, które podążają za tą modlitwą, zapraszam wszystkich, aby mi powiedzieli Amen. Niech to słowo zapieczętowane w naszych sercach będzie okrzykiem wiary, zaangażowaniem zaufania do Maryi i Jezusa. I nie zachowaj tej modlitwy tylko za ciebie. Podziel się tym z tymi, którzy potrzebują uzdrowienia, którzy cierpią, którzy szukają pokoju. Weź światło Maryi do każdego rogu, aby więcej serc mogło dotknąć łaski Boga. O Virgin Mary, bezpieczna przystani w trakcie burzy, wciąż wołam o Twoją matczyną ochronę, nawet w najgłębszej rozpaczy. Twoja miękka, potężna obecność zaczyna dotykać dna mojej duszy. Czuję, że Twój płaszcz delikatności angażuje moje zranione serce jako boski balsam, który uspokaja płomienie udręki i nadaje ulgę, którą tak długo nosiłem w zmęczonym plecach. O kochanie, nie pozwoliłem mi chodzić samotnie przez ciemne ścieżki strachu i samotności, bo to Twoje wstawiennictwo ze świętym sercem Jezusa może rozproszyć mgły zniechęcenia i odnawiać siłę, aby zacząć od nowa. Niech wasze ciche, ale potężne słowa dotrą do uszu ukochanego Syna, a On, poruszony przez Jego nieskończone współczucie, pochyla się nade mną miłosiernym spojrzeniem, które leczy, ratuje i przekształca. Pytam Cię o Królową Aniołów, która wstawiała dla mnie z całym niebiańskim autorytetem, który został Ci przyznany. Niech każda fizyczna rana dotknie światło Waszej łaski i uzdrowi się zgodnie z wolą Boga.
Jeśli jest to czas leczenia, niech ciało przywróci. Jeśli nadszedł czas na wzmocnienie, niech ból straci swoją moc, by mnie zabijać. Ale przede wszystkim, Najświętsza Matka, módlcie się za mnie, aby moja dusza została całkowicie przywrócona, że moje emocje znajdują równowagę, niech moje myśli zostaną uwolnione ze szponów smutku i niepokoju, że mój umysł przestaje być więźniem bolesnych wspomnień i zaczyna znowu marzyć. Uwolnij mnie, o potężnej dziewicy, wszystkich uciążliwych uzależnień od jarzma ukrytych jako wygoda, bądźcie raniami, które stały się ścianami, bądź obawami, które zniewalają duszę. Niech Duch Święty przez wasze wstawiennictwo dmuchnie nade mną nowe życie, pełne nadziei, odwagi i prawdziwej miłości. O niepokalana Maryja, model wiary i przykład całkowitej porodu do woli Boga, naucz mnie głębiej ufać, nawet jeśli nie widzę drogi. Niech wasza ciągła modlitwa przed tronem łaski dotrze do mnie łaska wytrwałości, cierpliwości i odnowionej nadziei. Czy mogę nauczyć się poprzez Twoją kontemplację znaleźć sens w cierpieniu, odkryć Chrystusa na krzyżu moich własnych trudności i rosnąć w miłości nawet w czasach większej kruchości? Byłeś pierwszym uczniem Jezusa, pierwszym, który uwierzył bez widzenia, jako pierwszy, który całkowicie poddał się boskiej płaszczyźnie. Niech Twoja wiara oświetli moją, niech Twoje posłuszeństwo zainspiruje moje, że Twoja nadzieja podtrzymuje mnie w trudnych dniach. Niech Twoja matczyna obecność nie tylko uleczy moje rany, ale także przygotuje moje serce do życia pełnego pokoju, celu i prawdziwej miłości. Matka wszystkich z nas, którzy są w niebie i żeglują po nas tutaj na ziemi, czyni mnie narzędziem waszego pokoju nawet pośród moich ograniczeń, że doświadczając lekarstwa mogę również przynieść ulgę tym, którzy cierpią wokół mnie. Niech moja historia bólu stanie się świadkiem zwycięstwa. Moja słabość okazuje się być siłą w Chrystusie, a mój głos, kiedyś milczał przez rozpacz, wzbudził Pana i wam, Jego ukochanej Matce. Bo wiem, o świętą Dziewicę, że Twoje wstawiennictwo nigdy nie zawodzi, że Twoje współczujące serce nigdy nie zamyka błagania zagrożonego dziecka. W Twoich rękach umieszczam całe ciało życia, duszę i ducha, pewne, że jeśli chcesz, abyś wybierzesz mnie jako część swojej duchowej rodziny, nie pozwolicie mi zginąć. A teraz, z sercem przepełnionym wdzięcznością, nawet zanim zobaczę widoczne oznaki uzdrawiania, dziękuję Ci, Maryja, za wszystko, co działa na mnie dla Twojej miłosiernej miłości.
Dziękuję Ci za każdą łzę, którą musisz wysuszyć, za każdą ranę, którą musisz wyleczyć, za każde westchnienie rozpaczy przekształcisz w hymny pochwały. Ufam Wam, droga, bo słowo z Jezusem jest potężne. Wasza modlitwa jest skuteczna, a Twoje serce jest najbezpieczniejszym sposobem na dotarcie do serca Boga. Jeśli przyjechałeś tutaj i poczułeś w swoim sercu siłę tej modlitwy, wpisz Amen i podziel się nią z kimś, kto bardzo potrzebuje tego lekarstwa. Subskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać potężne modlitwy, które dotykają duszy, uwolnij serce i odnawiają wiarę. Nie jesteśmy sami. Mamy w niebie Matkę, która kocha nas nieskończoną miłością.